Czy wiesz, że patrząc w lustro nigdy nie widzisz siebie? Twój mózg widzi tam obcą osobę. Widzi tam kogoś, kto na ciebie patrzy. I teraz najlepsze. Pomyśl sobie, jeżeli codziennie patrzysz w lustro i słyszysz od siebie: jesteś beznadziejny, źle wyglądasz, nigdy ci się to nie uda, to twój mózg rejestruje to tak, jakbyś słyszał to od kogoś innego. I z racji tego, że dzieje się tak codziennie, mózg po prostu w to wierzy. Brutalne, co? I tutaj wchodzi książka Praca z lustrem Louise Hay. Ta mała, zapomniana przez życie książeczka to najważniejsza autoterapia, którą każdy powinien przejść. To nie teoria, to poparte nauką 21 dni prawdziwej zmiany. I jeżeli zrobisz to uczciwie, twoje poczucie własnej wartości zmieni się dosłownie na poziomie komórkowym. A stanie się tak, bo w naszym mózgu istnieją tak zwane neurony lustrzane. I to one sprawiają, że gdy widzisz kogoś uśmiechniętego, często sam zaczynasz odwzajemniać uśmiech. Ta książka to pełny kurs, który nauczy Cię, jak przestać traktować siebie jak wroga i zacząć widzieć w sobie kogoś, kogo warto lubić. Pełna recenzja książki i pogłębienie informacji o neuronach lustrzanych znajdziesz na moim kanale na YouTube. Pa!